Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejny dzień akcji z M L-em. Przypomnę, W sto sześćdziesiąt trzy, rama przedłużona. Dzisiaj tak, wzmocnienie ramy tutaj, wzmocnienie mocowań paki tutaj, tutaj, ewentualnie tam. Następnie demontaż zbiornika, demontaż wydechu, demontaż wózka, aut, szlifowanie i malowanie być może dzisiaj. Zobaczymy, co jeszcze z tego wyjdzie. W międzyczasie doszła rura wydechowa, taka fajna gięta od traktura, jedyna prawdziwa do wozu do gnoju. I fajnie, fajnie, bo chciałbym, nie ukrywam, już mieć to za sobą, bo jest kilka innych tematów. jeden dziewięć T D I. O tym też będzie, tak jak mówiłem wcześniej. Dobra, tymczasem do roboty. Teraz tak, <clears throat> usunąłem sobie to stare wzmocnienie, bo tu była ta łapa, nie? Tu miałem tą łatę łączącą te dwie połówki. Wyciąłem z grubej blachy, nie wiem ile ona ma, taką miałem pod ręką. Spawam to tu, obspawam dookoła i myślę, że to będzie wystarczające. Od spodu też spawałem płaskownik zakańczający te przejście. I zobaczymy. Czas pokaże.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Chwilę porobione. Więc tak. Tutaj wyszlifowałem to, co było zbędne. Wzmocniłem te łączenie ramy. Od spodu też jest wzmocnione. Wzmocnione mocowania paki. Tak, tak. Zacząłem oczywiście robić też drugą stronę, ale standardowo, nie? Tu się udało, tu się udało. I okazało się, że butla się skończyła. Zapasowa też była pusta. Więc po prostu dramat. No ale dobra, ja się wezmę chyba za rozbieranie już tego. Tamtę resztę to sobie dospawam potem. Następnym razem. I wtedy co? Nie wiem.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
Prawie cały dzień tu siedzę. A oczywiście co? Gówno porobione. Wyjechała ta oś. Teraz tak, yy, będę musiał to wyszlifować. Więc zaopatrzyłem się w coś takiego. Młotek pneumatyczny z tymi takimi, jak to się nazywa, igiełkami. Jestem ciekaw, jak to się sprawdzi. Tego chcę użyć głównie w zakamarkach. Tu, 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 tam. Zaopatrzyłem się też w takie coś do zdzierania Nortona. I to fajnie działa. Lamelki tam każdy zna. A to się nie sprawdzi. Więc tak. Na dzisiaj to koniec z mojej roboty.
The next day.
O, powiem wam, że te skrobanie to normalnie masakra. Tak to wygląda na razie. Mam problem z dojściem do zakamarków, oczywiście. Ogólnie to jest takie, że nie odpada. Jakbym to odtłuścił, to byłoby w miarę, nawet palca by nie brudziło. Do tej pory robiłem to tym młotkiem jako o tym. Potem to robiłem szczotką drucianą, potem jeszcze lamelką. No i taki efekt, nie? I teraz mi powiedzcie, w komentarzach możecie napisać, jeżeli producent podaje, że pokrywane elementy oczyścić z luźnych cząsteczek rdzy lub starej powłoki, to ma na myśli, że na przykład na takie coś i na przykład na takie, co już nie odpada, można to lakierować, czy lepiej to zeskrobać? Tylko że w moim przypadku musiałoby to być chyba wypiaskowane, bo szczotką czy czymkolwiek ja nie jestem w stanie tam dojść, nie? Bo mam takie zakamarki gówniane.
Tutaj jest tak samo, jak nie gorzej. Tu jeszcze nie jechałem tym, jak to się nazywa, lamelką ani papierem ściernym. Dopiero zaraz będę to robił. Więc kurde, nie, mam taki dylemat społeczny. Dylemat społeczny.
The next day.
Okej. Dylematy, dylematy. Na razie zostawię to tak jak jest. Przejdę do następnego etapu. Przemyślę sobie, jak to zrobić. Mam pewien plan. Zresztą dodałem rolkę na Insta i na TikToku o tym. Tam oczywiście macie jakieś swoje przemyślenia. Ja sobie to zostawię do przemyślenia jeszcze na dwa dni. W tym czasie kupiłem reparaturkę progów, czyli profil stalowy sto dwadzieścia na sześćdziesiąt z cienką trójką. Więc teraz się tym zajmę. To niech sobie dojrzeje i zobaczymy. Dobra. Czyli zapraszam na yy, naprawę progów pod tytułem Jak tego nie robić.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella.
Jak widzieliście, progu nie było. Teraz tak, przymierzę sobie to, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że utrzyma mi się na tym lewarku.
Knees, I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist, and we tearing down this place.
Yy, ciąg dalszy budowy ciągnika rolniczego. Więc tak, wleciał ten profil. Jak widzicie, tu będzie tak, oczywiście to będzie zakończone blachą. Tutaj od środka już Wam pokazuję. Uciąłem to wzdłuż takiego zagięcia. Zaraz to obspawam. Niestety, tam od drugiej strony obspawam to dopiero jak koła będą z tyłu, cały ten wózek założony, bo boję mi się, że on mi się na głowę zwali, a wolałbym tego uniknąć.
Jako tako, byle jako. Czyli jest sobie profil wspawany, posmarkane tak jak lubię. Z tyłu już zakończyłem to wszystko. Tak to będzie wyglądało też z drugiej strony. Od przodu załatam, jak będę mógł ściągnąć koło. Tam jeszcze trochę podetnę sobie. I tak jak mówiłem, od tyłu też jak będą już z tyłu, jak on będzie stał na kołach. Dobra, trzeba to powtórzyć teraz z drugiej strony. I jakoś to idzie fajnie w sumie. Ważne, że mi się podoba, bo wiem, jakie będą komentarze. Ale fajnie.
A few moments later.
Dobra. Lewa strona też w końcu zrobiona. Było trochę do dupy, bo ograniczało mnie miejsce. Ale jest, wygląda identycznie jak z tamtej. Tu było znacznie więcej do wycięcia, ale ktoś już tutaj był. Więc w sumie i tak odpadło, praktycznie bez użycia flexa. Delikatnie tam poprawiłem. Teraz wyjaśnienie czemu z profila. Dlatego, że wewnętrzna część tego progu, jednego i drugiego, też była przegniła. Stwierdziłem, że nie będę tego reanimował, bo po pierwsze nie chce mi się, po drugie nie ma zbytnio na to czasu, a już mam ten patent z tymi profilami sprawdzony, bo robiłem tak w swojej kiedyś tam Vitarze, więc postanowiłem sobie po prostu ułatwić życie. Tu jeszcze w międzyczasie dospawałem końcówki, więc temat został z początku filmu i z jego środka, czyli jak doczyścić to gówno bez piaskowania. Czemu nie chcę tego piaskować? Dlatego, że nie chcę tego rozbierać, bo wydaje mi się, że jest to po prostu strata czasu i pieniędzy w przypadku tego pojazdu. Najpierw chciałbym to złożyć, pojeździć, zobaczyć, jak to się będzie zachowywać. Jeżeli to będzie rokujące na przyszłość, to kiedyś w wolnej chwili się to rozbierze, zawiozę do firmy i będzie zrobione po bożemu. Tak samo nie będę teraz reanimował rdzy z tego wózka, no bo bez sensu. Pojeździć, zobaczyć, obserwować. Dobra. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Dziękuję. Hej.